Gdzie ten zjazd w ogóle jest, kurwa, bo nie widzę.
Tutaj.
Ja pierdolę. A jak nas ten pociągnie, nie będę mógł wyhamować w ogóle?
Co?
Jak nie będę mógł wyhamować?
Nie, wyhamuję. A może. Mam zapiąć pasy? Czy...
Ja zamknę.
To ja tworzę okno, przez okno będę patrzył, albo nie. Teraz już nie masz wyboru.
Kurwa!
Gazu, nie wierzę. Staniemy w miejscu, musimy zjeżdżać. O kurwa, jakie uczucie dziwne. O! Wyjeżdżaj stąd, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Coś czuję, że nie wyjedziemy, kurwa, na mnie popchniecie.
Poczekaj, stój, nie pchaj go, bo nie, bo staniemy. Dobra, <laughs> poczekaj. Czekaj. O kurwa mać! Stoi się.
Głęboko, co?
Co? Zobacz z drugiej strony. Nie wierzę. Jaki kwieciu. Zjechał z góry.
Ale jakbyśmy za szybko jechali, nie? Tutaj w dół, to byśmy...